Dobra, telefon przygotowany, zaraz odpowiem na wasze komentarze. Babcia tylko memloka mambę dostanie. Pozdrów babcia wszystkich, bo dużo pozdrowień dostałaś.
Pozdrawiam wszystkich, którzy tam tylko są.
No i super. Trzymaj. Siadamy i odpowiadamy dzisiaj na wasze komentarze, na komentarze pod filmikiem, gdzie wam pokazałem, że zasadziłem dwie papryczki.
O.
Sporo komentarzy, dziękuję za wszystkie pozdrowienia. Pamiętajcie o łapeczce, reklam nie przewijamy, bo dla babci na memloki zbieramy, nie?
No.
No, siadaj i wyprostuj się, oprzyj się trochę o to krzesełko, bo jesteś cały czas wygięta, jeszcze ci tak zostanie.
Pasuje.
No dobra, to zacznijmy może od początku, polecimy sobie jakieś 25 minut, potem spadamy z babcią na obiad. Zobaczę tylko, czy się nagrywa. Nagrywa. Darosawiski. No to ogrodnik pełną gębą, nic tylko Maryśkę sadzić z takim doświadczeniem. Ślimak to szkodnik numer 1. Życzę 100 powodzenia, obfitych zbiorów. No słuchajcie, za bardzo się nie nastawiam, że z tych papryczek coś wyrośnie. Tak jak wspominałem, lato u nas jest krótkie, podobno za krótkie. No ale załapałem taką zajawkę, zasadziłem, a to, o czym piszesz, no u nas niestety jest niedozwolone. Jakbym był w Niemczech, pewnie bym tak zrobił. Jarosław. Brawo Nygus, miłość do ogródka to piękne klimaty. Podszedłeś do tematu papryczki z perfekcją. Rewelacja, działaj i nagrywaj, będziemy wymieniać doświadczenia. Wielki szacun. Pozdrawiam Cię, Jareczku. Aha, zapomniałem Wam powiedzieć jeszcze, że jak zasadziłem te papryczki, wykiełkowały mi w pudełkach po serku, to poszedłem jeszcze, nazbierałem świeżych pokrzyw. Pociąłem te pokrzywy, upchnąłem je w butelce litrowej po mleku, zalałem wodą <laughs> i zrobiłem sobie swój nawóz z pokrzyw.
O.
Także będę te papryczki podlewał nawozem z pokrzyw, podobno bardzo dobry i będzie szybciej rosł. A powiem Wam, śmierdzi tak, że normalnie ciężko wytrzymać. Jak na chwilę tam raz na jakiś czas trzeba było korek odkręcić, żeby powietrza to dostało, no to normalnie nie mogłem potem chaty przewietrzyć.
No, to teraz weź.
No, wyniosłem to wszystko do piwnicy.
Aha, no bo mówię, że tak otwórz okno i niech przyjdzie który, czy która, o coś.
Ale smród taki, że po prostu Baca 64. Witam wszystkich serdecznie, życzę miłego wieczoru Tobie, Nygus, oraz wszystkim, którzy szanują Twoje opowieści dziwnej treści. Dzięki, Nygus, życzę zdrowia oraz powodzenia w dalszym działaniu. Stary Baca. Amen. Jak będę tutaj wracał od babci, działeczka jest po drodze, podjadę, zobaczymy, co z tymi papryczkami się dzieje. Silny wiatr był, czy ich nie przewrócił. Później wsadziłem jeszcze takiego patyczka, żeby miały podpórkę. Może krótki szorcik dla Was nagram, zobaczymy, jak się mają te papryczki, podleję je troszeczkę. Chociaż pogoda taka, że chyba zanosi się na jakiś deszczyk. Pranie zrobiłem, wywiesiłem na sznurkach za oknem, mam nadzieję, że mi nie zmoknie. Sławek Michalski, pozdrawiam Cię, brachu, cześć Nygus, może ogródek sobie zrób, jak jesteś jak farmer, pozdrawiam Cię serdecznie. No słuchajcie, złapałem zajawkę w Niemczech, jak wiecie, robiłem też dużo w ogrodach, kosiłem, plewiłem i tak dalej. No i tak sobie wymyśliłem, no jest to fajne, z niczego zrobić coś, kupić pomidora, wyjąć pestkę, zasadzić, jak ci urośnie swój, na pewno jest to, słuchajcie, radocha. Od takiego malutkiego potem rośnie podlewanie, doglądanie i tak dalej. Babcia, czy ty się wyprostujesz, czy taka już zostaniesz dzisiaj?
To co?
No weź, że się wyprostuj jak człowiek, oprzyj się o to oparcie, a nie siedzisz taka wygięta. Zbigniew Lachowicz. Przed ślimakami chroni szeroka taśma miedziana. Za dużo komplikacji, to jest, słuchajcie, taki mój troszeczkę eksperyment. No i tak jak wam wspominałem, nie każdy może widział ten odcinek, ślimak ma od 12 do 20 tysięcy zębów.
Ma.
Najwięcej ze wszystkich zwierząt. Rekiny tyle nie mają i inne stwory tyle nie mają, co ślimak z zębów. No. Działa to jak tarka i dlatego się wgryza w te liście. No, ślimoki są okropne. No zobaczymy, czy coś się tam podgryzło, czy nie, jak zrobię dla was shorta. DW86. Masz talent ogrodniczy. No chyba mam talent, się nie chwalę. No. <laughs> Urszula 71. Talent będę miał, jak coś z tego wyjdzie i chociaż dwie papryczki zjem, to wtedy będę wiedział, że cały ten mój trud nie poszedł na marne. Urszula Nygus, dobrze wiem, co to turkuć podjadek, zjadły mi całe grządki marchewki. Była już duża i się cieszyłam, że pięknie rośnie. Jak któregoś razu przyszłam na działkę, to byłam w szoku, cała marchew Całą marchew zżarły, tylko została zielona nać. No turkucie są stwory przeokropne, wam powiem, i to trzeba brać w rękawiczkach, bo to ma takie zęby, szczypce, że potrafi tak boleśnie w palucha podobno ugryźć, a ze względu na to, że żyje w ziemi, no to ma tam jakieś gromkowce, tężce i tak dalej. Także w dodatku, że cię ugryzie boleśnie, to jeszcze może cię czymś zarazić.
No zarazi.
No. Alex Valdez. Widzę tu ziomek duże zapędy ogrodnicze. Mało tego, sporą wiedzę, no i wszystko jasne, po co ci własny domek. Bardzo dobrze, dąż do celu. Pozdrawiam, jak zawsze piąteczka. No właśnie, Areczku, taki domek to by była frajda, miałbym gdzie auto postawić, jakąś wiatę, jakiś garaż, coś sobie zasadzić, może jakiś stawek wykopać, jakąś rybę wpuścić. No to wszystko, słuchajcie, no jest też przy tym trochę roboty, no ale coś za coś.
No tak, tak, ja to uczyłem.
W bloku po pracy to czy możesz przyjść, tylko się położyć, problem z zaparkowaniem auta. No w bloku to nic nie możesz praktycznie zrobić. No. Sabina Gatti, pani Sabina z Poznania, sąsiadka mamy. Pamiętasz?
Aha.
Co tydzień muszę ci przypominać. Jesteś niesamowity, ile tego wszystkiego w głowie mi się kręci na te dwie papryczki. <laughs> Trzymam kciuki, żeby wyrosło dużo papryczek. Dziękuję, zobaczymy, czy będą z tego jakieś, słuchajcie, plony. No trochę zachodu z tym było, no powiem wam i jeszcze będzie. Muszę teraz sobie wymyśleć jakiś system nawadniający, jakąś butelkę z dziureczką, czy jakiś wężyk do tego, żeby sobie ta woda powoli kapała do tych papryczek, żebym nie musiał tam jeździć ich podlewać co 3 dni, nie?
No, no, jeszcze.
Cekalili, no zrobiłeś sobie robotę z tymi paprykami, ale jak masz pas, ja miałam 2 lata temu na tarasie i dały radę. Teraz tylko mam miętę.
O!
Teraz tylko mam miętę, ale ja nie mam talentu do ogrodnictwa. Pozdrawiam serdecznie, Nygusik z Hamburga i życzę miłego wieczoru. No napisałaś ten komentarz parę dni temu, teraz mamy południe. Serdecznie Cię pozdrawiam. Dobrze, że masz talent chociaż do mięty, może poczujesz przez to do mnie jakąś miętę przez rumianek, tak się babcia mówiło?
O, tak.
O, miętę przez rumianek do Nygusa poczujesz. <laughs> User PV. Jak im będzie zimno, to pod kołderkę. Pochodzą chyba z Bułgarii. No właśnie nie wiem, skąd te papryczki były. Nie przeczytałem na opakowaniu, zjadłem i takie kroiłem na desce, wysypały się pestki i tak mi zaświtało w głowie. Zawiń te pestki w wilgotną szmatkę, wsadź do pojemniczka w ciemne miejsce. Może puszczą ogonki. No i puściły. Doktor Plampal. Mądry człowiek nigdy się nie nudzi. No ja się nie nudzę, słuchajcie, pomysłów mam tyle, że chyba za późno zacząłem je realizować, bo mi już życie powoli ucieka. Leonarda Borchers. Drucik miedziany, szybciej będą rosły. Mrówki nie lubią cynamonu.
O.
Na mrowiska najlepszy. Mrówki nie lubią. Słuchajcie, nornice nie lubią. Mszyce nie lubią. I wiele innych stworów nie lubi zapachu cynamonu. Weronika, witam Cię. Ja mam ogródek i wiem, co to ślimory narobiły. Wpierdzieliły mi sporo warzyw, gady niesamowite. Bardzo mi się podobają Twoje papryczki, super, że je zasadziłeś do ziemi. Z kreta też tak robię, powiem Ci, z Ciebie byłby super ogrodnik, odżywka by się im przydała. Co 2 tygodnie ja mam te papryczki, które nasionka już w styczniu dawałam do małych doniczek, bo długo co wykiełkują. Mam już duże i owocują. Pozdrawiam serdecznie, papryki będą rosły. Powodzenia. No właśnie troszkę za późno wpadłem na ten pomysł, powinienem to zrobić koniec lutego gdzieś, no trochę się spóźniłem, dlatego mam obawy, że może nie urosną. Babcia, się wyprostujesz czy nie?
Nie, bo mi tam wlazła chyba mrówka i dla...
Jaka mrówka ci wlazła, zaraz cię tu chyba pod tego kwiatka powieszę, to będziesz wisząca, to będziesz prosta. No a co z nawozem?
Tak.
No to tak jak mówiłem, mam nawóz z pokrzyw, no litr, 100 ml na litr rozcieńczenia, czyli na 10 litrów podlewania mam nawozu. Sławomir Robert. Fajny odcinek, ogród ci służy, teraz mi coś chyba na głowę usiadło.
No.
Aż zaraziłeś dobrym humorem, jeszcze ta koszulka do kompletu jak na wczasach. Szukaj Nygus fajnej placówki. No rozglądam się cały czas za jakimś domkiem, działeczką, ale z drugiej strony powiem wam, nie wiem, póki tutaj babcia jeszcze jest, jak się nie wyprostujesz, to normalnie cię podepnę pod linkę do samochodu i cię będę naciągał.
To będzie przygoda.
No będzie przygoda, będzie taka przygoda, że do końca życia nie zapomnisz. Zbigniew Lacho. Ja bym pomalował, pobiałkował do końca na biało ścianę i te drzwi niebieskie na niebiesko nową farbą, okna by pięknie wyglądały. Tak, no a potem zaprosić ich wszystkich, niech sobie przyjeżdżają kiedy chcą. A co ja jestem, motel, hotel? Mam kupić działkę, wyremontować sobie dom i jeszcze obcych ludzi wpuszczać? No chyba coś u ciebie jest nie halo. Co to jakiś jest hostel?
No tak,
Tak.
porobisz wszystko i sprawę.
Sebastian Pawlik i gitara. No gitara. F1, Nygus, a masz tam pokrzywę, bo muszę zrobić z niej taką niewielką miksturę. Eliksir życia, co pokonuje choroby. Rosną tam pokrzywy w krzaczorach, no ale są już chyba przedojrzałe, a ja zrobiłem nawóz z pokrzyw młodych. Krystyna Krystyna P. Super, jak człowiek sobie sam coś wyhoduje. Myślę, że coś z tych papryczek będzie. Życzę cierpliwości i dalszych eksperymentów. Babcia, coraz bardziej jesteś wygięta. No naprawdę, weź się wyprostuj, nie rób obciachu, no.
No bo kurwa, no.
No, to jak się zgarbisz, to myślisz, że muchy nie będą po tobie łazić. Sebastian HC. Nygus, dawaj. Nie powiem co na działkę, weź ty się, facet, zastanów. Marek Rusak. Widzę, masz zacięcie i radość, dobrze. Mnie się zdaje, że powinieneś pomyśleć o tym miejscu na poważnie. O tym miejscu albo o innym miejscu, no niekoniecznie to, no ale akurat tam jest taka możliwość, więc sobie pomyślałem, chyba lepiej jak cały dzień będą miały słoneczko, bo u mnie na parapecie słońce jest do godziny 12 w południe, później już nie. Norbert, super temat, user NG, wszystko fajnie, ale przecieraj kamerkę przed nagraniem, bo często nagrywasz rozmyty obraz. To nie jest brudna kamerka, tylko gdzieś obiektyw mi się przytarł. Zrobiły się takie małe obcierki i nie wiem, czy da się to spolerować, a lubię tą kamerkę, fajnie mi się nią nagrywa, już tyle lat ją mam i słuchajcie, nigdy mnie nie zawiodła. No i żal mi jest ją wyrzucić. Babcia, zaraz zaśniesz, a idziemy na obiad. Jadwiga Papierok. Witaj, Nygus, super, wszystko prawidłowo, będą papryczki, życzę powodzenia. Miałaś tu komentować, a nie spać. Anna Zduńczyk. Bardzo udana zajawka ogrodnicza. Może warto jeszcze raz porozmawiać z rodziną o kupnie tej działki. Słuchajcie, nie ma nikogo nic na siłę co zmuszać, działek różnych jest i domków na sprzedaż pełno. A tak jak wspominałem, nie wiem jeszcze, czy tutaj do końca swojego życia zabawię. Póki tutaj babcia jest, to jej obiecałem, że będę, ale zobaczymy, co dalej. Jadwiga Papierok, witaj Nygu, zobaczyłam dzisiaj w internecie domki z drzewa, koszt domku 170, może poszuka sobie polska firma domek. Słuchajcie, ja też to wszystko wiem, mi nie musicie tego tłumaczyć, ale teraz nabywając jakąkolwiek działkę, to wcale nie jest powiedziane, że możesz sobie taki domek postawić. Bo jest plan zagospodarowania i niestety, nawet jak masz swoją działkę, nie zawsze możesz sobie na niej postawić to, co tobie odpowiada, ponieważ będziesz zaburzał przykładowo ład przestrzenny.
Pasuje.
No, tak wam powiem. I to samo miałem, kiedy chciałem zrobić u siebie balkon w mieszkaniu.
No, nie pozwolili.
Lonka, siema Gargamelu, pozdro Maciek Ściukiewicz. Jak już robisz dziurki w pudełeczku, to już masz Z górki. No muszą być dziurki, żeby było z górki, żeby papryczki miały odprowadzenie wody. Heniek, pozdrawiam, Ameryka. Andrzej Rydczak. Zbij kawałek skrzynki, jeszcze ogórki możesz wysłać, marchew wczesną, rzodkiew. Nie, już jest za późno taki eksperyment. Jeżeli cośkolwiek zauważę, że się dzieje, że coś może się udać, no to wtedy może pomyślę o tym za rok wcześniej. Ryszard B. Super. Dzięki. Koniojoni, pozdro Nygus, nie ma jak własne. No właśnie, własne to jest coś fajnego i nawet nasionek nie musiałem kupić, bo wygrzebałem pestki. Ojciec Mateusz. Już myślałem, że to co innego rośnie, ale liście nie ten. Na takiej działce pomidora, ogórka zasadzić zawsze to swoich trochę. Ja wczoraj ogórki w słoiki ładowałem. Na białym budynku liść znajomy. No tego liścia to chyba to jest oset ktoś namalował, tak mi się wydaje. Babcia, wyprostuj się, proszę cię po raz ostatni.
Daj mi spokój.
No, daj mi spokój. Babcia dzisiaj jest, powiem wam, Remigiusz, dobre. Micha, dziedzic. Pierwszą papryczkę jak się pojawi, trzeba od razu zerwać, by rosły kolejne. No najpierw musi dojrzeć. Ewa Gabi, łapka, Bożena, pozdro, Grzesiek Wil, pozdro, User BW. Możesz kupić tanią działkę w Polsce, wybudować domek 35 metrów bez zezwolenia. No właśnie o tym mówię, że nie na każdej działce możesz sobie wybudować co chcesz. Pieczarki ci wyrosną na końskim oborniku. O, teraz żeście mi przypomnieli historię, jak za mało lata byłem w Gdańsku i żeśmy szukali robaków na ryby pod trawą, a mój kuzyn mieszkał 300 metrów od Neptuna w bloku przy Starówce, często tam na wakacje jeździłem. No i szukaliśmy robali, słuchajcie, pod trawą, pod kępami. No i się okazało, że tam rośnie co innego. No, żeśmy narobili niezłego bałaganu, może wam tą historię opowiem. <laughs> Było zabawnie. Marcino 77, tak samo kiełkowałem, ale nie papryczki. No, CK pierwsza, Krystyna W. Oj, Nygus, czy ty wiesz, jaką masz fajną działkę? Też bym taką chciała, ale myślę, że będę, ponieważ marzenia się spełniają. To nie jest moja. Skorzystałem z tego. Zapytałem się ciotki, czy mogę tam postawić papryczki, a stawiaj sobie. Trobmaker, zaraz zadzwonię do córki, powiem jej o tym cynamonie. Dziękuję. Bardzo proszę. Bożena Fischer, kupuj działkę, będzie ogródek, sad i staw.
No, jak i nie wyrwią.
No fajnie by było.
User PV to będzie papryka polsko-indyjska. Nie wiem, skąd ona jest. No taka kolorowa, żółto, czerwono, zielona. Takie niewielkie, niepikantne. Kap, fajny odcinek, paranoja. Ogrodnictwo jest niesamowicie fascynujące, ale do tego trzeba dojrzeć. Po 40 się zaczyna marzyć o swoim kawałku ziemi.
No.
No powiem wam, nie wiem, no o babci bluszcz po remoncie wyniosłem go do piwnicy. Był piękny bluszcz.
Ty, a
No i stał ten bluszcz, słuchajcie, w tej piwnicy chyba 4 miesiące. Po ciemku, zimą. I w końcu prawie tam czasem coś znosiłem do piwnicy, to go czasem tam podlałem delikatnie. No ale praktycznie kipnął.
o,
Ten bluszcz usechł. I został z tego bluszcza, patrzę, te liście obeschnięte na łodydze, taki kawalątek zielonej łodygi. Taki. I ten kawałek zielonej łodygi wyciąłem, posadziłem do ziemi, do doniczki. Słuchajcie, teraz ten bluszcz ma już ponad metr.
coś podobnego.
I takie wielkie liście się odrodził. Z kawałeczka łodygi już wyglądał normalnie Nosferatu. <laughs> Super ogrodnik z ciebie, Nygus, pozdrawiam serdecznie, Juper PV. Leon Drabohers, deszczówka jest trutką. Chemikalia z góry na nas sypią. Tak, jasne, trutką. Musi być od stana. Zobacz, co się dzieje, jak deszczówka popada. Wszystko rośnie jak na drożdżach. W tych doniczkach to zbylut. Zbylut, chyba ciebie to w ogóle wywalę do kompostu, bo twoje komentarze są dla mnie powoli uciążliwe. Nic mądrego nie piszesz. Klaudyneczka. Kiedy wywiad z babcią od memloków? Byłoby co słuchać przy takim wieku. No babcia jest tu właśnie, nie wiem, dzisiaj chyba udaje, nie wiem kogo, żółwia, tak się schowała, w skorupkę się zgarbiła. Jeszcze jakbyś głowę wciągła, to jak żółwik. Kupimy ci koszulkę w kratkę i będziesz jak żółwik wyglądać. No. Jacek jest spoko, paprykowo. Kamil Joker. Co to za cymbał Fues? Cymbał. Cymbał to cię zrobił srolu. I zaraz, czekaj. Fu, poszła mi stąd. Zaraz oficjalnie zostaniesz usunięty do kompostu.
Cicho.
Szkoda, że nie mogę umieścić cię w butelce i podlać tobą papryczek. Może by z takiego głąba był fajny kompost, coś by urosło. Dobrze, babcia, powiedziałem?
Dobrze, ale nie obrazi się?
No. A gdzie mnie to obchodzi? Czy on się obrazi, czy on się co?
Dobra, i chyba został nam jeden komentarz jeszcze przez ciebie, baranie, owco pastewna, musiałem się tutaj cofnąć. I teraz nie wiem, czy na wszystkie odpowiedziałem. No dobra, teraz mi się coś poprzestawiało. Także nie wiem, czy teraz jeszcze widziałem jeden komentarz na dole, ale przez ciebie, amebo, musiałem coś tu poprzestawiać. W każdym bądź razie wszystkie komentarze zaliczone. Babcia, prostuj się, bo idziemy na obiad. Memloka dostaniesz na drogę, żebyś miała trochę energii i jest 11:58, o 12:00 niby masz obiad. I tak się spóźnimy, zanim dojdziemy do wejścia. No dobra, taki szybki filmik. Tak jak wspominałem, obiektyw jest przytarty. Nie wiem, czy da się to spolerować, może ktoś z Was wie. Boję się ruszyć jakąś pastą, żeby nie było gorzej, a bardzo lubię tą kamerkę. Babcia, pozdrów wszystkich. Pomachaj.
Pozdrawiam wszystkich, którzy tam są.
No i zbieramy się na obiad. Babcia dzisiaj mizerna. Mizerna. Dzisiaj to się na mizerię nadajesz. No, dobra. Pozdrowionka, do usłyszonka.
Łaciszka.